Edyta Górniak przez jakiś czas mieszkała w Stanach Zjednoczonych, gdzie nawiązała kontakt z amerykańskimi producentami. Wokalistka, która miała okazję poznać tamtejszy rynek muzyczny, ostrzega Sarę James, która podbija America's Got Talent. Piosenkarka od znajomych muzyków i artystów słyszała, że szczególnie trzeba uważać na kontrakty zawierane za oceanem, bo bardzo trudno się od nich uwolnić. Sara James o Eurowizji Junior, Sara James w Onet Rano o Eurowizji Junior i apetycie na więcej. Bądź na bieżąco. Obserwuj Plejadę w wiadomościach Google, Edyta Górniak ostrzega Sarę James. Chodzi o umowy podpisywane w Stanach Zjednoczonych. Sara James zrobiła furorę w America's Got Talent i zachwyciła tamtejsze jury, a zwłaszcza Simona Cowella. Niebawem zobaczymy ją w finale programu. Występ w talent show może jej otworzyć drzwi do ogólnoświatowej kariery. Elżbieta Zapendowska w rozmowie z Plejadą powiedziała, że młoda gwiazda koniecznie powinna znaleźć sobie zagranicznego agenta. Edyta Górniak jednak podkreśla, że trzeba bardzo uważać na kontrakty zawierane w USA. W Stanach Zjednoczonych trzeba bardzo uważać na wszystkie dokumenty, które się podpisuje. Naturalnie w każdym kraju trzeba być uważnym, ale z kontraktów amerykańskich bardzo trudno się uwolnić i prawie niemożliwe jest je modyfikować. Wiem to od wielu znajomych artystów i muzyków, powiedziała Plejadzie. Finał America's Got Talent z Sarą James. Kiedy i gdzie oglądać? Jak dowiadujemy się z oficjalnej strony telewizji NBC, która emituje America's Got Talent, finał 17.
Edycji programu zaplanowany jest na wtorek, 13 września. Podobnie jak na etapie półfinałów, na wyniki głosowania telewidzów będziemy jednak musieli trochę poczekać, bo zostaną ujawnione dopiero następnego dnia. Transmisję z AGT można oglądać na oficjalnej stronie stacji NBC. Internauci mogą również posłużyć się aplikacją ułatwiającą dostęp do wirtualnej sieci prywatnej. Po zainstalowaniu programu wystarczy podłączyć się z amerykańskim serwerem. Chcesz podzielić się ciekawym newsem lub zaproponować temat? Skontaktuj się z nami, pisząc maila na adres plejada@redakcja.onet. Plac. Dziękujemy, że przeczytałaś nasz artykuł do końca. Jeśli chcesz być na bieżąco z życiem gwiazd, zapraszamy do naszego serwisu ponownie.